S P cztery R K Z przez Mary Mary.
Stefan Quebec osiem, Grażyna, Karol, Urszula.
S Q osiem G K U, S P cztery R K Z przez Mary Mary. Witam Jacek, dzień dobry. No to, to dobry balkon tam jest, dobry balkon. Z tego teleskopika pięć dziewięć tutaj równo wychodzisz, Jacek, także bardzo ładnie to pracuje. Yy, Ja mocą trzy watów nadaję z anteny Longwire. Odwrócona L K trzydzieści metrów nad wodą i skrzynka automatyczna C G trzy tysiące. Yy, No a płyniemy z Algieru do Marsylii, ale to pewnie już tam słyszałeś, bo tu któraś tam łączność z kolei tak właściwie przy każdej się powtarzam. S Q osiem G K U, S P cztery R K Z przez Mary Mary.
pięć siedem teraz w ostatniej relacji pięć siedem, no zgadza się, to znaczy wiesz, ja mówię antena balkonowa, tak naprawdę mój blok, to znaczy w tym pionie, co ja mieszkam, nie mam balkonu, nie mam balkonu, tylko tak mówię, wiesz, że niby balkonowa, a to jest antena przyklejona, wiesz, na podstawie magnetycznej samochodowej, przyklejona do ściany, do ściany blaszanej budynku. Blacha przeciwwagą jest u mnie i dlatego dziesiąte piętro, antena jest na zachód, antena w poziomie dwa i osiem metra, S P cztery R K Z przez Maritime Mobile, Stefan Quebec osiem, Grażyna Karol Urszula.
S Q osiem Grażyna Karol Urszula, S P cztery R K Z przez Mary Mary. No w dalszym ciągu pięć dziewięć, także yy, ta, ta przeciwwaga tam jest bardzo dobra. Ta przeciwwaga jest bardzo dobra, yy, w twoim przypadku ta blacha. No myślę, że tam połowę roboty przynajmniej to robi ta blacha. Tak samo jak tutaj w moim przypadku. Myślę, że połowa albo więcej niż połowa sukcesu to nie jest antena, tylko przeciwwaga, czyli ten stalowy kadłub za-, zanurzony w słonej wodzie. No i trochę wysokość tej anteny, bo długość tam nie jest jakaś imponująca, dwadzieścia trzy metry długości ten wire, z czego pionowy odcinek około pięciu. No natomiast pod-, podstawa jest trzydzieści metrów nad wodą, także trochę tej wysokości jest nawet, nawet na niskich pasmach, tam na, na siódemce też się daje to odczuć przy jakichś dalszych łącznościach. Dobrze, Jacku, dziękuję za króciutką łączność. Pozdrawiam z Morza Śródziemnego, z okolic Algierii tym razem i do następnych miłych spotkań się zapraszam. S Q osiem G K U, S P cztery R K Z przez Mary Mary siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia.
Na YouTubie będziesz mógł sobie posłuchać i zobaczyć. Dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję, posłucham, posłucham, będę jutro w porcie, to sobie tam podejrzę. Na Morzu Śródziemnym, w drodze z Algierii do, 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 do Marsylii. No ale to jeszcze tutaj jesteśmy teraz przed Majorką. Tutaj będziemy tam najbliżej, między wyspami przechodzili i później już na prostą do, do Marsylii będziemy wchodzili do portów we Francji. S P cztery R K Z przez Mary Mary, dziękuję.